Witam. Dzisiaj w ciekawych słówkach sześć fajnych gier na Nintendo Switch. Zapraszam. Numer sześć. One two Switch to gra, która zawiera pełno minigier. Jak zaprosimy znajomych, fajnie możemy się pobawić, pośmiać. Gier jest chyba tam dwadzieścia pięć i sami zobaczcie, ile jest, ile możemy mieć z tego zabawy. Są też bardzo dziwne. Numer pięć. Just Dance to już bardzo długa seria, a wychodzi Just Dance dwa tysiące siedemnaście na Nintendo Switch. Jak jasne, pełno nowych piosenek i fajnie się bawić ze znajomymi. Numer cztery. Mario Kart. Mario Kart to jest długa już seria, a Mario Kart osiem to jest jeszcze większe rozwiązanie. Możemy zobaczyć postacie ze Splatoon i z wielu innych. Numer trzy. Splatoon dwa. Jak jasne, wszyscy pamiętają piękną grę Splatoon, gdzie się strzelaliśmy na farbki i była fajna zabawa. Splatoon dwa jest coraz więcej trybów i możemy się coraz lepiej bawić. Jeszcze ze znajomymi. Numer dwa. Super Mario Odyssey jeszcze chyba nie ma na rynku, dokładnie nie wiem, ale gra jest mega. Jak nie wiecie, o co chodzi, sprawdźcie tam. Jak jasne, ratujemy księżniczkę Daisy przed Bowserem. I numer jeden. The Legend of Zelda The Breath of the Wild. Piękna gra, kosztuje dosyć dużo, ale sami zobaczcie na tę grafę, aż chce się płakać. Możemy zbierać bronie po wrogach i piękna gra. Dzięki za oglądanie. Jak się wam podobało, to dajcie łapkę w górę, żeby mój kanał się trzymał i dzięki.